To co, Marcin, chciałbyś projektować,
No wiesz co, zawsze o tym marzyłem tak naprawdę.
ale wiesz, że trzeba mieć uprawnienia do tego.
No nie, właśnie ostatnio czytałem w Muratorze o tym.
I co? Tam chyba jakieś studia trzeba.
No właśnie, trzeba było na studia jakieś pójść, kurde.
No właśnie, a na jakie?
Tylko nie wiem na jakie.
Słyszałem, że wiesz, na jakie studia iść.
Czy nie wiem, tak inżynieria środowiska mi po głowie chodziła, wiesz?
Mhm.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
No właśnie, a gdzie znajdziesz, gdzie znajdziesz te wszystkie mm, studia, czy jaki przepis reguluje, bo myślę, że jakiś przepis do tego jest. Wiesz, bo ja wiem.
Wiesz co? No, rządzenie w samodzielnych funkcjach technicznych, coś. Nie wiem, czy mi dobrze świta.
No, ja, ja właśnie, właśnie znalazłem załącznik dwa do rozporządzenia. I mamy w pozycji trzynastej, mamy specjalność uprawnień budowlanych i to jest wymieniona właśnie branża sanitarna, czyli instalacyjna w zakresie sieci instalacji urządzeń cieplnych, wentylacyjnych, gazowych, wodociągowych, kanalizacyjnych bez ograniczeń. I kierunki odpowiednie, właśnie czytam, że są to kierunki w zakresie energetyki, inżynierii środowiska, inżynierii naftowej lub gazowniczej i wiertnictwa nafty i gazu. I nie ma y, opisanych kierunków pokrewnych. A może ty byś chciał na któryś kierunek pójść?
Mhm.
A może byłeś, sprawdź, może, może gdzieś masz.
No, ja stawiam na... A gdzieś, gdzieś tam w szufladzie indeks by się znalazł z inżynierii środowiska.
Dobra. Dobra, to Marcin, to bez żartów. Powiedz mi, y, czy któryś z tych kierunków y, ukończyłeś, żeby móc uzyskać te uprawnienia, które już masz od wielu lat?
Wiesz co, no akurat tak się składa, że w dwa tysiące dziewiątym roku miałem okazję skończyć inżynierię środowiska. No i później gdzieś te uprawnienia, no i to jakoś tak się potoczyło, że jestem tu, gdzie jestem. No. No i to rozporządzenie jest na pewno ważne, jeżeli chodzi o rozpoczęcie w ogóle swojej kariery w budownictwie, a nawet, to mało kto wie na pewno o tym, wybierając się na studia już teraz, jeżeli wiążesz swoją karierę z budownictwem. Po prostu zobacz, jaki kierunek, do, do jakich uprawnień będzie cię upoważniał, do jakiego projektowania, czy do kierowania robotami. To jest bardzo ważne.
Tak, dokładnie, gdyż pewne kierunki, pewne specjalności, które są na studiach, nie dają możliwości uzyskania pewnych uprawnień, pełnych uprawnień, czyli tych bez ograniczeń.
I później będzie się wiązało z tym, że trzeba będzie studiować jeszcze uzupełniająco na przykład. Co było w moim przypadku, to może od razu opowiem. Studiowałem inżynierię środowiska w energetyce i transporcie. Jak dobrze pamiętam, chyba zacząłem studiować w dwa tysiące drugim, skończyłem w dwa tysiące siódmym. I te studia nie, nie pozwalały mi uzyskać pełnych czy tych uprawnień bez ograniczeń i musiałem później jeszcze studiować uzupełniająco i wybrałem się na Politechnikę Koszalińską, bo w Szczecinie w trybie zaocznym uzupełniającym nie było i po trzech latach akurat niestety zamiast dwóch wyszło mi trzy. Po trzech latach uzyskałem już ten tytuł, tytuł magistra inżyniera i co, mnie, co pozwoliło mi właśnie móc no, pod, mieć, otworzyć tą możliwość, żeby uzyskać te uprawnienia. Oczywiście do uprawnień jeszcze ścieżka długa praktyk, o których opowiemy w następnym filmie, do czego zapraszamy. No i później ten egzamin, no właśnie, czyli studia. Jeszcze, no, no, mów, mów, mów.
Tak, to, to co powiedziałeś, to, to co powiedziałeś, Kamil, właśnie <clears throat> tutaj miałem przykład gdzieś od kolegów elektryków, że być może wiedza wyniesiona ze studiów niekiedy jest dokładnie tą samą wiedzą, którą byś zdobył na kierunku tym wymaganym do uprawnień, no ale dane studia nie nazywają się w ten sposób, w jaki powinny w świetle właśnie tego załącznika, o którym mówiłeś. No i potem właśnie można się dziwić bardzo niefajnie, że po prostu człowiek tych uprawnień no nie może zdobyć na podstawie tych studiów i musi potem kombinować jakimiś studiami, tak jak właśnie na twoim przykładzie, coś dorabiać, jakieś trzy lata i tak dalej. Więc no i to, co może teraz powiem, będzie bardziej skierowane do kogoś właśnie, kto tak naprawdę myśli w ogóle nad wyborem studiów i tak dalej. Jak gdyby co, co sobie wziąć pod uwagę przy wyborze tych studiów i uważam, że to, co jest absolutnie najważniejsze, żeby kierować się przede wszystkim swoimi zainteresowaniami, bo nie wyobrażam sobie pracy w tym zawodzie przez, nie wiem, trzydzieści lat, robiąc coś, czego się absolutnie nienawidzi po prostu. Uwagę na to, co się lubi, co człowieka pociąga, a drugie, żeby przemyśleć, kim się chce być <clears throat> w świetle jak gdyby może tego prawodawstwa, które mamy, <clears throat> czyli jeżeli byśmy tak szybko, bym pozwolił, pozwolę sobie szybko przywołać te podstawowe jak gdyby specjalności, w których można się poruszać, to będzie architektura, konstrukcje budowlane, jakieś konstrukcje mostowe, drogi, kolejnictwo, sterowania, telekomunikacja i tutaj sprawy sanitarne. To są te główne no, specjalności tak naprawdę, w których człowiek może się poruszać w budownictwie. I to może też będzie trywialne, ale <clears throat> dla tych początkujących uważam, będzie to dosyć znaczące, żeby tak sobie rozgraniczyć, kto jest kto. Architekt to jest człowiek, który jak gdyby czuwa nad pięknem budynku, nad funkcjonalnością pomieszczeń, nad jego wyglądem. Konstruktor, typowy budowlaniec, to jest osoba, która jest odpowiedzialna za to, żeby dany budynek był na tyle mocny, żeby wytrzymał wszelkie obciążenia, nie wiem, napory wiatru, śniegu i tak dalej, obciążenia urządzeniami technologicznymi, czyli on odpowiada za konstrukcję, stricte wytrzymałość budynku. Inżynierowie mostowi, oni wszystkie konstrukcje mostów. Drogowcy, wszelkiego rodzaju drogi, nie wiem, autostrady, ekspresówki, drogi lokalne, chodniki, ścieżki rowerowe, szynowe. Sterowanie ruchem kolejowym, no to jest jak gdyby no, pochodna, można powiedzieć, od, od tego kolejnictwa. Hydrotechnika, wszelkiego rodzaju budowle w ciekach wodnych i tak dalej, nie wiem, elektrownie na przykład wodne, specjalność wyburzeniowa, czyli jeżeli demolka, to są specjalne uprawnienia w specjalności wyburzeniowej, telekomunikacja, wszystkie te linie przesyłowe, nie wiem, Orange i inne historie związane z przesyłaniem, nie wiem, danych i tak dalej, elektrycy, wszystko, co jest związane z niskimi prądami, wysokimi prądami, sterowaniem A K P I A, nie wiem, tu można też kamery pod to podciągnąć bardzo często, kontrolę dostępu. Inżynierowie sanitarni tacy jak my, no to tak jak mówiłeś, woda, kanalizacja, sprężone powietrze, kotłownie, gaz, wentylacja. I uważam, to jest ten główny. Dobrze sobie to przemyśleć, uważam, Kamil, na, na, na początku swojej drogi, tak naprawdę, jak gdyby na początku nawet kreowania tej drogi w swoim budownictwie.
Ja powiem, że, że w naszą branżę tak, czy w kierunku poszedłem troszkę przypadkiem.
Nie...
<laughs> To nie było przemyślane, ale jak to się mówi, spodobało mi się na tyle, że poszedłem dalej. Więc myślę, że dzisiaj nie będę opowiadał dlaczego. Może to jest temat na osobny film lub <clears throat> jakiś osobny, osobny film, czy nawet książkę, <laughs> można tak powiedzieć, ale no, czasem właśnie te decyzje ludzkie właśnie są na tyle różne, że właśnie jedne, jedni idą do, w branżę, wchodzą w branżę właśnie w, w ten sposób jak ja, a inni powiedzmy, dla innych jest to kwestia jakichś tam przemyśleń, czasem wielotygodniowych, czy już nie powiem wielomiesięcznych przemyśleń, co by tu ze sobą zrobić. Więc, ale myślę, że warto by było jednak troszkę się zastanowić.
Tak jak w naszym filmiku poprzednim, gdzie rozmawialiśmy na temat, czy, czy zostać, czy trudno zostać dobrym projektantem i przedsiębiorcą jednocześnie, to tam mówiliśmy poniekąd tutaj o tych naszych początkach, że zarówno ty, jak i ja wywodzimy się z techników elektrycznych tak naprawdę, jakichś tam, więc
Dokładnie. I w tym miejscu ten film się pojawi, tak na chwilę przerwę, już możesz kontynuować.
no więc tak naprawdę zmieniliśmy, można powiedzieć, <laughs> kable na rury, nie?
No, dokładnie.
No człowiek kończąc szkołę średnią też nie jest świadomy pewnych rzeczy na pewno, dlatego uważam, że no fajnie jakby ten film dotarł szczególnie do, do ludzi, nie tylko, ale tych, którzy kończą szkołę średnią, którzy zastanawiają się, na które studia pójść. I dzięki tej serii tych filmów uważam, że będą mieli fajny obraz, jak gdyby całości, co można robić w tym budownictwie, ale żeby robić to właśnie z głową.
Wiem, że już chyba mówiliśmy w poprzednim filmie, jak dobrze pamiętam, napisałeś artykuł u siebie na blogu na temat właśnie tej całej ścieżki, tak, dobrze pamiętam? Całej ścieżki i tym, tego, co można później robić, tak na dobrą sprawę.
Tak, tak, jest to artykuł, to myślę dosyć zwięzły, Studia i co dalej na w w w kropka akademia projektowania kropka p l. Myślę, on dosyć fajnie obrazuje tą sprawę, ale wiesz co, gdzieś kojarzę, że też i w twoich filmach coś podobnego, jeżeli chodzi o, o tą tematykę i kierunki studiów, też gdzieś coś widziałem.
Tak. Ja nagrałem film, znaczy akurat to pewna osoba mi w tym pomogła, ale no, powiedzmy, że wspólnie z pewną osobą nagraliśmy, czy opracowaliśmy prezentację, tak na dobrą sprawę, to nie jest film, odnośnie studiów, a, ale tutaj jest film, czy ta prezentacja skupiona na inżynierii środowiska.
Właśnie po której też można, można być tym inżynierem sanitarnym, bo czy inżyniera środowiska, czy instalacje sanitarne, jak to mówiłeś, kierunki studiów mogą się nazywać różnie, ale zakres tych przedmiotów, tematów na uczelni jest na tyle bliski i też właśnie któryś tam, któryś punkt rozporządzenia, już teraz nie pamiętam, mówi właśnie o tym, że po inżynierii środowiska też w jakichś tam odpowiednich, że tak powiem, obszarach tej, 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 tego kierunku można być też inżynierem instalacji sanitarnych.
No to tutaj pewnie tak szybko.
I też można mieć uprawnienia właśnie też w zależności od właśnie tych studiów, od praktyki, też nawet bez ograniczeń.
Do, dokładnie, ale tutaj no, przykładowo mając nasz zyskać uprawnienia w ograniczonym zakresie w specjalności konstrukcyjno-budowlanej. Także to rozporządzenie, które przywołałeś na początku filmu i ten załącznik jest, uważam, szalenie istotny, bo no, z tego załącznika, z tej tabelki, która jest i w moim artykule przywołana i właśnie w tym rozporządzeniu bezpośrednio, tam bardzo ładnie widać, co po których studiach można tak naprawdę no, robić w budownictwie.
Dokładnie. A jeszcze tak dodamy, bo nie wspominaliśmy w poprzednim filmie odnośnie uprawnień, to jest to, że posiadanie uprawnień też się wiąże z, z korzyściami finansowymi, bo z jednej strony oczywiście nie jest to w stu procentach pewne, że po uzyskaniu uprawnień szef da tobie podwyżkę, ale jak to pewne badanie, czy w pewnym badaniu zostało wskazane, przynajmniej przy czterdziestu pięciu procentach osób nie, osoby nie dostały podwyżki, a jak widzisz, pozostałe osoby, tutaj widzisz te procenty, pozostałe osoby te podwyżki otrzymały jednak.
Dokładnie. Nie dość, że te uprawnienia dają to, co wspominaliśmy w pierwszym filmie, to jeszcze, tak jak mówisz dokładnie, gratyfikacja finansowa też powinna pójść w górę i to jest bardzo prawdopodobne, że tak się stanie.
Mhm.
Dokładnie.
A jeszcze tak dodam na marginesie i też nie, nie wiem, czy tutaj da się to podlinkować u góry, ale na pewno w opisie na dole pod filmem.
Zostawię taki link do raportu, który opracował doktor inżynier Krzysztof Kaczorek z Politechniki Warszawskiej, jeśli, jeśli się nie pomyliłem. Opracował raport zarobków inżynierów budowlanych i między innymi są też inżynierowie sanitarni i też jest podzielone, na, te, te badanie czy wyniki są podzielone na osoby, które projektują i osoby, które pracują w wykonawstwie, więc też może w tym momencie w filmie pokażę takie zrzuty z tego raportu dla projektantów i dla, i dla, i dla osób w wykonawstwie.
Tak, to jest, to jest bardzo ciekawe, bardzo,
I teraz się właśnie pojawia. No, więc zachęcamy do zapoznania się, no i możecie zobaczyć właśnie, jak to wyglądają te zarobki z biegiem czasu. A Marcin, coś chciałeś dodać?
dokładnie, to, że, że to przytoczone przez Ciebie badanie w bardzo namacalny sposób pokazuje, jak to się kształtuje i uważam, że jest w tym badaniu bardzo dużo trafnych sformułowań po prostu.
I też dodam, że to już tak, bada- nie, nie wiem, kiedy oglądacie ten film, ale w momencie, kiedy my to nagrywamy, to właśnie jest tworzone, tworzone nowe badanie na rok, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I jeżeli jeszcze jest taka możliwość, to można wziąć udział w tej ankiecie, dołożyć, jeżeli ktoś z Was oczywiście już, już zaczął pracować przy projektowaniu czy wykonawstwie, możecie tą małą cegiełkę, czyli swój głos, czy swoje, swoje właśnie, swoją sytuację w tej krótkiej ankiecie pokazać, żebyście właśnie, żebyście byli tymi osobami, które pomagają budować takie ankiety. Ja już oczywiście tą ankietę wypełniłem. No, no.
Bardzo ładnie.
I Marcin pewnie też wypełnisz.
No, nie, wypełnię oczywiście, bo to, no, to jest bardzo dobry obraz tego, co się dzieje po prostu. No, taki drogowskaz jak gdyby do przewidywań tego, co się, co się może wydarzyć w twojej karierze tak naprawdę, w karierze każdego z nas. No.
<laughs> Dokładnie. I wszelkie linki do tego wszystkiego, o czym mówiliśmy, są w opisie, więc rozwiń, rozwińcie proszę, żeby zasięgnąć po, po to, o czym mówiliśmy. Tymczasem myślę, że temat studiów, nie wiem, czy jesteśmy w stanie w ten kwadrans wyczerpać. Myślę, że pewne rzeczy można by było uzupełnić w następnych filmach. Może Na podstawie Waszych pytań, Waszych komentarzy, które mam nadzieję, że się pojawią pod tym filmem. Myślę, że postaram się w jakiś sposób odpowiedzieć, coś podpowiedzieć, coś pomóc, być może przekierować do innych naszych publikacji czy filmów, które są lub będą, w zależności od tego, kiedy ten film jest oglądany. Więc dziękujemy Wam za uwagę.
Dokładnie.
No i życzymy miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i zapraszamy, zachęcamy do następnych naszych rozmów.
Wielkie dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.